PlayStation Games with Absord.
PEGI 12.
Pyk, pyk, dobrze, Trunks ściśnięty i srugo za chwilę wsmarujemy w ziemię, o tak! I dawaj tu ostateczną technikę.
川に変える。
Okej, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie?
その身刻み
Masz tu trochę skosy, nie? <laughs>
めやめ。
Hej, z tej strony Absord i dzisiaj będziemy kontynuować Dragon Ball Sparking Zero naszego. Ostatnio właśnie ukończyliśmy naszego tutaj Freezera, jakby jego fabułę, jego rozdział z jego perspektywy. Tym razem poświęcimy się tutaj na miejscu Black Goku, czyli nasza już tak naprawdę przedostatnia postać, na którą będziemy przechodzić, jego storyline tak zwany.
人 間どもよ、裁きの時だ。
No tak, wymierz sprawiedliwość tym śmiertelnikom Bogu. Oczywiście jest to nasz Zamas, którego znacie już z fabuły. Tylko tym razem będziemy patrzeć z jego perspektywy. No i zobaczmy, jak to będzie, nie? Mamy ten rozdział Trunksa. Widać ta złowieszcza mina, nie? U Goku. Black Goku i Zamas próbują zniszczyć całą ludzkość w imieniu planu Zero Śmiertelników, właśnie. Są jednak zmuszeni stoczyć ciężką walkę z Trunksem i sięgając w przyszłość innego świata Goku i Vegety. Zadawszy sobie sprawę, że ich ofiary uciekły do swoich czasów, Black Goku i Zamas ruszają ich tropem.
おかえりなさい、サイヤ人。
A jak widać, wrócili.
またお前たちのおかげで俺は強くなれる。
Oni widzą w tym jako źródło mocy tylko, nie? Żeby jeszcze bardziej się wzmocnić. Goku i pozostali myślą, że Black Goku to stworzona za pomocą smoczych kul kukiełka. Lecz w rzeczywistości jest on innym Zamasem, który w regularnym wszechświecie zamienił się z Goku na ciała. Nie dość, że Goku Black i Zamas wciąż żyją, to pierwszy z nich zamieszkuje prawdziwe ciało Goku. Goku Black i Zamas pragną zwiększyć siłę atakując naszych zaskoczenia bohaterów, mając nadzieję jeszcze bardziej ich osaczyć. No dobrze, to lecimy tym naszym Black Goku, nie? Jeszcze w Super Saiyan Rose, więc...
時の指輪 がもたらし たの過去の世界、何 が起こ ろう 今 の俺には何の影響もない。
O cholera, obrywamy trochę. Niedobrze. A podlećmy do niego. No widzę, że on też chciał podlecieć, ale nic z tego.
やっぱりあいつは界王神様を殺していたんだ。
そう、時の指輪を使うことができるのは界王神俺の正義を成し遂げ最高の理解者が 必要だった。
Kurde, nie udało się. Ale to już się udało. Pyk! Dawaj, Goku! Pokaż tego Super Saiyana Blue swoją moc.
同じように人間の 愚かしさ に
On se spokojnie podchodzi, ja mu kamę walę po prostu. No co ty, Goku, robisz, nie?
理想の 世界を見えんのだと思うの。
Panie. Nie takie numery ze mną.
す なわち私だ。
私もまた、お前た ち が未来と呼ぶこの世界、人間の愚かしさを嘆く日々であった。
Masz tu z kolejne techniki. Okej, udało się.
俺は、時 の指輪を使ってこ の世 界 へやってきた。
No przyznam, że Black Goku jest spoko, nie? W sensie ciekawie się nim gra też.
孫悟空、お前の怒りが心地よいぞ。
A użyjmy Max Powera. I klepiemy go. No i tyle, pozamiatane z Goku.
神に抗 う罪人が。
No i mamy tutaj Trunksa.
うせろ！
罪人だったらなんだ。俺はこの世界を守る。
Pyk, pyk, dobrze, Trunks ciśnięty i srugo za chwilę wsmarujemy w ziemię. O tak! I dawaj tu ostateczną technikę.
川に変える。
Okej, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie?
その身刻み込め。
Masz tu trochę z kosy, nie? <laughs>
アメアメ！
No kurde.
誰よりも強い怒り をこの俺こそが最強だ。
Nie no, fajna, fajna sprawa. Użyjmy teleportacji.
この世界の盾に
I mimo to wcelował się. Mimo, że zrobił. Co? Czy ty, Trunks, jesteś... Widzicie to? Aha, dobra, tu można górą wyjść. <laughs> Myślałem, że on tam utknął, co jest?
これほ どの力があったとは。
Dobra, nieważne.
デザー トには もってこいだ。
<laughs> Myślałem, że jakieś bugi są. Okej. Dobra, ale to mnie trochę zaskoczyło. <laughs>
奴らは俺が食い止めます。だからそ の間 に父さん たちはあいつらを倒す方法を。
Chyba bardziej się schować w skale z Trunks. Boże, co to <laughs> za rzeczy się dzieją czasami w tym Dragon Ball, w tych walkach, to jest amazing, nie? Tu jakieś błędy, tu jakieś kurde chowanie się w skałach. To ma być walka, a nie? No. Black Goku i Zamasu przytłaczają Goku i Vegetę swoją siłą. Trunks zapewnia jednak bohaterom szansę na ucieczkę z powrotem do świata przeszłości, przepraszam. Black Goku i Zamasu nie są w stanie złapać Trunksa i urządzają sobie chwilę odpoczynku, ale traktuje ich ocaleni śmiertelnicy z tego świata. Wtedy też Zamasu i Black Goku coś wyczuwają.
孫悟空たちが戻ってきたぞ。
No to tu po jakimś czasie, prawda?
第三幕の開演としよう。
Trzeci akt, no proszę. To już na akty se to dzielą, nie? Zamasu i Black Goku niszczą wehikuł czasu, aby nie pozwolić Goku i reszcie przywrócić do swojego świata jeszcze bardziej żeby bardziej ich zapędzić do koziego rogu, no tak. Bo zniszczyli w sumie, jakby nie patrząc, ten wehikuł czasu, więc był problem.
愚 かな神々がお前たちに知恵を与えた。結果、神だけに与えられた 特権、時間の移動を行う輩が生まれるのだ。
A to się nazywa ego, nie? <laughs> Egoistyczny Bóg, nie? Jak nic.
神の冒涜の根源、その忌まわしい機会は消えて当然。
奴らお前の。
話な ど聞い て いないよう
Weszło mu mocno to alibi, że on jest Bogiem i on może wszystko, nie?
私は自分に酔っているだけ。誰も聞いていなくとも関係ない。
だ。なるほど。それでこそ神。
<laughs> Wy to macie nasrane w tym wełbie.
ああ、いい。拳でケリをつける方が俺たちらしい。
No.
へへへ。
No też prawda.
そりゃ言えてんな。
No niestety, tym razem nie dacie rady. Ach, dobra, lecimy z tym.
神の授 けた肉体、神の気を我が物のごとくに動く人間風情。
Lecimy tym Black Goku na Vegetę. Pyk. Dobra, klepiemy Vegetę. Sorry Vegeta, ale no niestety, no przegrasz jak nic.
わ かったぞ。貴様の成長が。
Jestem na ciebie zbyt silny.
怒りだな。息子を傷つけられた怒り。
Dobra, może Kamehameha, no niestety nie trafiliśmy.
貴 様を強く変えたのだろう。
A przyznam, że mroczne to Kamehameha jest jego, tego Black Goku.
いれば 単純 な話だが、怒りをパワーに人 間にしか 思いつ かな いお ぞましい方法ゆえ、
No w końcu Black, nie? Dobra, Max Power. Vegeta też ma Max Power, ale moje Max Power jest lepsze. O shit, nie zdążyłem zrobić uniku, co jest? Dobra, klepiemy go dalej. Póki możemy.
怒りか、宇宙、人間への、それを 黙認する神への怒り、そして人間風情に敗北した無力な自分への怒り。
Dobra, teraz się udało. Więc sklepiemy Vegetę i go kończymy prawdopodobnie ostateczną techniką już. Sru. No i dobra, i ciśniemy na niego. Cholera, nie trafiłem? No to niedobrze.
俺様は甘くないぞ。
No kurde, Vegeta się tu zboostował, ale nic ci z tych boostów.
こうだ。
Dobra, teleportacja. No tak średnio się udała, chociaż w sumie nawet siadło. Dobra, pyk i go w ziemię. I tyle kończymy z Vegety. Teraz został Goku nam.
<laughs> どうした人間ども。神の 技の前に足がすくんで 動けんか。
Dobra, i klepiemy go. Oh yeah. Nic z tego, Goku. Padniesz normalnie jak mucha, nie?
ダメだ。
Dobra, może Kamehameha. Tak, żeby go dobić. Podlećmy i dalej klepiemy, nie?
うん。
Pyk. Nie no, Goku, to by ci jeszcze gorzej idzie niż Vegecie, nie? Po prostu to jest aż straszne. Że aż taki silny jestem? Bardzo możliwe.
我が刃。
Dobra, krój go, Black Goku, nie?
素晴らしい。サイヤ人の
No kurde, jednak dało radę. Jakoś mnie tu zaatakował. Kurde, no tu nagle Goku się zdenerwował pod koniec HP. Zaczął mnie tu tyrać bardziej. Że jeszcze odpal Kaiokena. Dobra, masz tu z Kamehame i... O, dobra, broni się, broni się.
Dobra, nic z tego, Goku.
ザマスの気 が 消えたり現れたりして、しかも、だん だん弱まっているようだ。
Tu cię mam. Co? Dalej nie mam? Dobra, kontra. I pyk, pyk. Okej, musi teraz dialog przejść, bo inaczej go nie ubijemy, Goku.
何 がというの。
No dobra, rozumiem. Nic z tego, obrona. Taka obrona, że tylko babcia ją może pokonać. <laughs> Chociaż w sumie Goku to taki trochę dziadek, nie? Bo już trochę lat ma swoje. Tylko po prostu Saiyanie się nie starzeją. Starzeją się o wiele wolniej, żeby ich ciała mogły dalej walczyć. No tak to wygląda. Wyczuwając, że coś dziwnego dzieje się z Zamasem, Black Goku przerywa swoją walkę i przenosi się do swojego sojusznika przez teleportację. Zamas jest cały zlany potem. Następnie Zamas zaczyna mówić i ostrzega Blacka, jak niebezpiecznie jest traktować śmiertników jak zwykłe robaki. Okej.
なんと無様な姿だ。ザマス。
No.
一体何があったというのだ。
No to jest pytanie, nie?
私たちはとんでもない思い違いをしていたようだ。
Czyżby nagle zmieniał swoje zdanie?
人間はただの虫けらではない。油断 していたら、私たちの理想はつゆと消えてしまうぞ。
Czy coś?
仕方がない。遊びは終わりだ。無知よ り神 を冒 涜 し続ける人間どもに、真の神の力を見せる時だ。
Czyli tak to powiedzmy teraz nazwę, czyli będziemy mieć tą fuzję. No.
機は熟したという。
人間どもよ。
我 々の輝きに。
Okej, lecimy tą fuzję. Wcześniej oczywiście co do tej fuzji to było takie, o nie, przesrane, jak graliśmy Goku. Teraz to my mamy powera. Okej, lecicie.
来るか。
To jest chyba jedyna fuzja, której nie zmieniła im się nazwa i dalej się nazywają Zamas, co ciekawe.
我が姿は正義。
<laughs> Dokładnie.
我が姿は世界。
Okej.
あがめよ、たたえよ。
Twoje ego weszło mocno.
この気高くも美しい、不死にして最強の神、ザ マスを感じるぞ。
<laughs> Za mocno. No już cię chwalę, Zamas, już cię chwalę. <laughs>
我が身一つ に二つの力が溶け合っていく。
The fucking fuck. <laughs> No.
さらに奴の気が高まりだしてやがる。
Dokładnie, znowu większego powera, więc bój się Vegeta, bo teraz będę bardziej wam kopał dupę.
心地よい。
<laughs>
我が身に満ちるこの力。まさにこれこそが正義。
Dokładnie, ja jestem sprawiedliwością, więc teraz ja was zniszczę.
ブルマたちを。
小賢しいサイヤ人どもめ、神の光の力を見せてく
Okej.
No. No to teraz czas im dać trochę łomot. Spuścić. Oh yeah. Lecimy Zamas.
よく聞け。
Zamas na fuzji, więc...
我は この身 で世 界を 照らす太陽なり。
Teoretycznie powinniśmy być bardzo silni, ale coś mnie tu Vegeta tyra. Halo. <laughs>
そして この輝きが正義と知れ。
Okej, teraz klepiemy. Ale przyznam, że ten Zamas scalony po prostu ma fajną aurę, nie?
このザマスこそ が宇 宙の知恵、宇宙の保護、宇宙の力なり。
Taką tęczową. Okej.
この光 さすところより消えよ。
Wybronił się skubaniec z tej techniki, a spróbujmy drugiej techniki.
人間ゼロ計画は 今日残るす べての命を消し去 る ことで完成する。
Okej, nie miałem zbytnio energiki, żeby tak szybko podlecieć i przez to dostaję po dupie od Vegety. Niedobrze.
そして捨てない理想の世界が始まるのだ。
Cholera, wzmocnij się bardziej. Dobra, oto prawdziwa sprawiedliwość. A, nie udało się tej techniki użyć, niedobrze.
調子に乗るなよザマス。貴様は俺が倒す。
No.
自 らの弱さを認めぬサイヤ人ども、
Nic z tego, Vegeta. Akurat tutaj zginiecie wszyscy.
我が 神の偉大なる力を見せてくれよ。
Pyk! I w górę z nim! I sru w dół!
さあ、大地を貫き、すべてを笑い 流そう。
Niestety tutaj dostaję znowu po dupie. Pyk go!
神の世 の到来を祝う。
Nie no, to akurat siadło. Dobra, koniec z tobą, Vegeta.
孫悟空。
Został akurat teraz Goku. No już się tak nie denerwuj.
おめえの光全部消してやる。
No nie bądź taki pewny.
愚かなりサイヤ人。消えるのは貴様たち人間の 光だ。
Okej, lecimy. Dostał z techniki. A użyjmy tak to power upa naszego. I lecimy z nim, na niego. Nic z tego. Wybijmy tak to Goku i tyrajmy go, nie? I sru go w dół, jeszcze niżej i doklepmy do ziemi. Dobra, użyjmy ostatecznej techniki i tyle z nim będzie chyba.
神の手 で殺される な ど光 栄なことだな。
Chyba tak.
新たな時代の息吹をこの星に
Oje! <laughs> No to Goku tego nie przetrwasz, nie?
大の雷。
Elo. No i zrobione, nie? Dokładnie.
神に逆らう知恵者
A oczywiście Goku jeszcze trochę się trzyma. No ale daliśmy radę. Jak to dalej będzie? Czy będzie nasz Blue Vegito, nie? Który wyskakuje? Zobaczymy, czy się połączą. Aha, my to już się zaczęliśmy zmieniać, tak? Wraz z upływem bezlitosnej walki ciało scalone Zamasa zaczyna się odmieniać. Połowa jego ciała należy do Black Goku, śmiertelna forma tego ostatniego zaczyna wpływać na funkcjonalność fuzji.
正義の光よ、我を撃悪を滅せぬ弱き神は不要なり。
No. No niestety trochę się tu psuje nam nasza fuzja, <laughs> na nieszczęście. Płonący gorąca nienawiścią do własnej niedoskonałości Zamas dokonuje
何者だ。
samoczynenia, nie? Po prostu rozwalenia. Przed obliczem Zamasa pojawia się wówczas nowy przeciwnik.
見せてやる。
No i mamy naszego Vegito, nie? I to jeszcze Blue.
お前が一人になったから、こっちも一人になったのさ。
No tak, teraz będzie bardziej fair.
俺 はベジータとカカロットの合体、ベジットだ。
No cóż, czuję, że teraz to my mamy tu przesrane, żeby pokonać Vegito, to będziemy musieli się tu nieźle postarać.
そ し て これがベ ジット ブルー。
Okej. No dobra, Vegito. Zobaczymy.
そんな変身で神にかなうと思うな。
No. No ale ma transformację Boga, więc można powiedzieć, że w połowie jakoś tam się zbliżyli do nich.
人間 は常に 神 を模倣する。なぜだ。神が偉大なゆえか。神が美 しすぎる ゆえか。
Boże, jaki desperat, nie? Ten Zamas, naprawdę.
しかし悲しきかな。哀 れむ べきかな。
A jaki też pewny siebie, nie?
神が行えば善となることも、人 が行えばこれ皆悪となり、
Aż musiałem się napić, bo mu trochę zasło w gardle. Ale ta kolorystyka, ta scena naprawdę ładnie to wygląda, to trzeba przyznać.
罪となる。
No i zniszczył se to tak po prostu ten Vegito, nie? Okej, czyli będziemy mieć bitwę, tak to.
さあ来 いよ神様。お前の理屈は聞き飽きた。
No to prawda.
懺悔は聞かぬぞ、人間
No i tam nie bądź taki Vegito, ja się ukłoniłem. <laughs> Dobra, lecimy tym Zamasem, nie? Zobaczymy, czy pokonamy Blue Vegito, ale to może być ciężko. Okej. Co jest? Nie udało mi się to? Jeszcze straciłem energię, co jest? A on mnie bije, jak chce. No bardzo zły początek mi wyszedł. O cholera, co on mnie tak tyra? Co mnie tak co chwilę odrzuca tą jedną atakiem tym? I mnie kontruje. Dobra, udało się.
気がつかないか？合体した今、お前 の体に はどうしても残っちまうんだよ。
Już myślałem, że nie damy radę. Ale jednak jest git.
孫悟空という人間がな。
Dobra, masz tu z techniki.
そうだ。
Dobra, udało się.
それが我が望 みだ。
Użyjmy power upa.
サイヤ人、孫 悟空よ。
Dobra, z power upem będziemy jeszcze lepiej bić.
お前は人でありながら 神をもしのぐ力 を得て し
Pyk, pyk. No proszę bardzo, 20 tysięcy obrażeń. To jest aż dwa paski HP, no to bardzo dużo, ale on też bije bardzo dużo.
この宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。
Niedobrze. Cholera, no bardzo obrywamy, no to jest niedobre. Zamas, trzymaj się.
孫悟空と一つになることで、人間 の罪、神々の失 敗をこの身に引き受けたのだ。
Dobra, użyjmy drugiej techniki, może się uda. Jest, udało się. Okej, daliśmy radę. To trafiliśmy go, więc powinno trochę go to zaboleć, dokładnie.
これもすべて宇宙のため、
Nie! Cholera jasna, nic z tego, kontra. On też kontrę.
ない。
Ale pokonamy go.
そうだ。
Tak?
我 が涙で世界は浄化される。
Nie masz HP, Vegito. Nie oszukuj, nie masz HP. <laughs>
人間よ、
Kurde, no, albo on się naprawdę tak świetnie broni, albo naprawdę on jest na hita.
ザマスのもと
Nie, on chyba nie ma naprawdę HP. W sensie, musi przejść cały dialog, żeby go ubić, bo widzicie, no bije go i nic, nie? Nieśmiertelny Vegito.
に。邪魔な存 在は排 除するのみ。
Cholera się odpalił, no. Czyli co, ja tutaj muszę przegrać, tak? <laughs> Mimo wszystko, że się starałem. A nie, proszę bardzo, mamy tutaj Trunksa. Okej, czyli musimy Trunksa ubić.
我は。
Okej, myślę, że damy radę, chociaż ma mało zdrowia, on ma więcej, ale powinniśmy dać radę.
さあ、君は誰に助けを求める？
Więc come on.
過去か未来か？
Okej, dostał.
そうやって神の 正義に背き続けるのか。
Okej, też go kontrujemy. I klepiemy go, kurde, nie?
まだ人間は
No i widzicie, dajemy radę jakoś. Dokładnie Zamas, dajesz!
自分の弱さ、恥も
Oj, cicho tam, Trunks, <laughs> nie masz racji, gdy ja gram Zamasem.
助けるために戦い、みんなに助けられて生き延びて きた。
I nie masz szans na wygraną. Dobra, też użyję Max Powera.
これが俺だ。
I lećmy.
助け合って生きる。
No i oczywiście, Trunks też nieśmiertelny się odpalił.
俺たち人間だ。
人間が神に正義をあだなすのか。
貴様の正義など知ったことか。
Oczywiście my tu staramy się wytrwać, ale wiadomo, jak wyszło fabularnie, to już nic nie mogliśmy zrobić. A zaraz zobaczcie, jaki damage chory on mi tu da.
俺に勝て。
Czyli 9999. Klasycznie jak to było też w Budokaiu Tenkaichi, tam też jak było coś fabularnego, co miało od razu zrobić one hit KO, to też zawsze było same dziewiątki, to taka ciekawostka. <laughs>
こんな。
No niestety, Zamas nie dałeś rady. Przykro to stwierdzić, ale takie są fakty. Okej. No i co to się teraz dzieje? Ciało Zamasa zaczyna się rozsypać po tym, jak Trunks uderzył go jego pełną mocą. Zamas nadchodzi refleksję, że Bóg taki jak on nie powinien w taki sposób zniknąć ze świata.
I myśl taka każe mu nieumalże stać się tym właśnie wszechświatem, porzucając swoje boskie kształty, próbując stać się wcieleniem sprawiedliwości i ładu. Ale ambicje te niweczy Zeno, którego przyzwał Goku, nie? Ostateczne zniszczenie.
こんな世界消えちゃえ。
<laughs> Dokładnie. W obliczu mocy Zeno nawet Bóg taki jak Zamas może tylko pogodzić się z własną śmiercią. No i tyle, no i jak wiadomo, nasz Zeno tutaj załatwił sprawę. Więc cóż, co prawda to będzie taki krótszy odcinek, ale ze względu, że następny chciałbym poświęcić właśnie Vegecie, więc mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobał jakby storyline takiego Zamasa, więc trzymajcie się ciepło, widzimy się w następnych filmach. Hejos!
PlayStation. Turn off.